A oto bardzo ciekawe pierwsze wydanie powieści Josepha Conrada, czyli Józefa Konrada Korzeniowskiego, Korsarz. Wydanie oryginalne The Rover. Edycja z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. Specjalna, limitowana część nakładu w ilości trzysta siedemdziesiąt siedem egzemplarzy. Prezentowany egzemplarz oznaczony numerem siedem. No i uwaga, egzemplarz opatrzony podpisem ochronnym autora. Papier żeberkowany. Na frontispisie portret Conrada w akwaforcie. Bardzo ładna grafika. Egzemplarz z biblioteki prywatnej, opatrzony stemplem. Oryginalna oprawa kartonowa, niewielkie nadpęknięcie grzbietu w górnej części. Edycja wydania ukończone w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku.